Święty Paweł w Antiochii mówi o Jezusie, o tym, że Bóg wskrzesił go z martwych, a On ukazywał się przez wiele dni tym, którzy z Nim razem poszli z Galilei do Jeruzalem, a teraz dają świadectwo o Nim przed ludem. Jezus nie robi konferencji prasowej. Jezus nie robi wielkiego show. Jezus nie ma jakiegoś wielkiego wydziału propagandy, jakiejś wielkiej akcji reklamowej nie robi, nie robi wielkiego szumu. Dlaczego? Dlatego, że Jezus jest tym, który kocha i uczy kochać. Tego się nie da zrobić jakimiś wielkimi środkami, yy, wielkimi, spektakularnymi yy, działaniami. Miłości najlepiej uczy się przez miłość. Więc Jezus się spotyka. Robi to bardzo często dyskretnie. Robi to, robi to osobiście. Miłość jest czymś, co wymaga pewnej dyskrecji. Miłość jest czymś, co dzieje się w osobistych spotkaniach. Kiedy próbujemy kochać na wielką skalę, robić wielkie działania, no to jest bardzo trudne i czasami trafia w taką próżnię, że próbujemy coś robić dla wielkiej liczby osób i te osoby biorą w tym udział, ale przez swoje poczucie anonimowości troszeczkę się czują jak w hipermarkecie. Przychodzą, coś się dzieje, coś biorą, coś nie biorą, no coś tam się zadziało. I ja nie chcę czy deprecjonować, czy przekreślać, czy akcji ewangelizacyjnych, czy różnych wydarzeń w Kościele. To jest ważne i potrzebne, ale nie możemy się tylko do tego ograniczyć. I trzeba nam pamiętać o tej podstawowej strategii Jezusa, o dyskretnych spotkaniach, osobistych spotkaniach, osobistych relacjach. To jest fundament. I to, co później będziemy robić na szerszą skalę, w większych wydarzeniach, to o tyle będzie miało sens, o ile wcześniej będziemy mieć ten fundament. Czyli osobiste spotkania z drugim człowiekiem, osobiste relacje, osobiste spotkania z Jezusem, miłość czyniona właśnie dyskretnie, nie na pokaz. Jeśli będziemy mieć fundamenty, możemy później robić inne rzeczy, ale to, to jest ten fundament, który pokazuje nam Jezus. Osobiste spotkania, niegłośne, ale właśnie pełne mądrej, dobrej bliskości, pełne relacji, pełne miłości.
Pełne tego, co jest nam potrzebne. Relacji, spotkań z Jezusem, właśnie w codzienności, budowania z Nim relacji, spotkań z Nim i budowania z Nim właśnie takiej więzi, która nie jest jakaś bardzo głośna, ale która jest właśnie ważna, dobra i potrzebna.